Moja misja trwa. To jest taki piękny kwiat, który, myślę, Polska dostaje w prezencie w pośmiertnym przesłaniu księdza Dolindo, który po raz pierwszy ujrzy światło dzienne. 23 lata po śmierci kapłan z Neapolu bowiem mówi te słowa: Moja misja trwa. O tym oczywiście więcej w książce. Zapraszam, żeby w to wejść. Jaka jest jego misja? Jaką misję powierzył w kapłańskie ręce mistyka Jezus?
Jesteśmy na największym cmentarzu w Neapolu, w Poggio Reale. To tutaj 21 listopada 1970 roku zostało w kondukcie pogrzebowym przewiezione ciało księdza Dolindo Ruotolo. Został pochowany najpierw w głębokim, zwykłym dole, a po 2 latach, w 1972 roku, ciało jego zostało przeniesione do potężnej kaplicy, którą podarowała rodzinie Ruotolo rodzina Capuano. 19 listopada ksiądz Dolindo umiera mniej więcej o godzinie 17:15. Przy nim stoją tylko 3 osoby i lekarz. Ksiądz Dolindo zrywa się z łóżka, otwiera szeroko ramiona i mówi nagle: Maryjo, jaka jesteś piękna. Po czym opada na łóżko. W ciągu kilku godzin z jego ciała znikają wszystkie rany, szczególnie te na nogach, które wyglądały jak autentycznie pobiczowane ciało, podobne do ciała Chrystusa. Unosi się z nad jego rąk zapach fiołków i lilii. Stwierdza to Encina Cervo, która myje księdza Dolindo i przebiera, przygotowuje go do trumny. Po czym 8 mężczyzn przenosi, znosi z czwartego piętra na Via Salvator Rosa 58 ciało księdza Dolindo. Tłum na ulicy Salvator Rosa, która jest dosyć kręta, aż do kościoła samego San Giuseppe dei Vecchi, gdzie będzie wystawione ciało księdza Dolindo przez kolejne prawie 3 dni, jest tak potężny, jest tak dużo ludzi, którzy się zbierają na modlitwę i tak trwają aż do nocy, że w pewnym momencie proboszcz ówczesnej parafii, ksiądz Ferdinando Cavaliere, prosi żandarmerię o pomoc. Jest tak duży napór, każdy chce dotknąć ciała księdza Dolindo. Ksiądz Dolindo leży w trumnie, ma taką alabastrową, jasną twarz. Niektórzy zauważają na niej właściwie uśmiech i to jest znakomicie uwiecznione na zdjęciach. Wiele osób, szczególnie dwie siostry księdza Dolindo oraz Encina, płaczą dosłownie spazmatycznym bólem. Ksiądz Vincenzo Cuomo, który głosi kazanie, jest to egzorcysta, ale i długoletni spowiednik księdza Dolindo, mówi z ambony, że do księdza Dolindo tłumy targały. Przychodzili do niego wszyscy ludzie, prości profesorowie, lekarze. Kardynał Ascalesi chciał przy swoim łóżku mieć tylko księdza Dolindo, nikogo innego. Ludzie po spotkaniu z nim mieli wrażenie, że dotknęli nieba, zmieniały się ich serce.
Tutaj zostaje przewiezione ciało księdza Dolindo 21 listopada, a więc w sobotę po południu. Właściwie tłumy zajmują wszystkie te alejki, które są wokół mnie. Zostaje pochowany i po 2 latach podobny tłum wraca na ten sam cmentarz z inicjatywy niejakiej Armidy Passaro, widzącej z Agropoli, którą ksiądz Dolindo prowadzi przez wiele lat duchowo. Zostają zebrane podpisy pod petycją, aby ciało przenieść do kaplicy, a później do kościoła. Ekshumacji ciała księdza Dolindo towarzyszy lekarz, ale także towarzyszy ksiądz Vincenzo Cuomo, Ferdinando Cavaliere, proboszcz, a także najbliższe grono i szczególnie Encina Cervo, która stoi zawsze tuż koło księdza Dolindo. Kiedy wyjmują ciało z trumny po 2 latach, ono leżało przez długi czas w wodzie i w błocie. Okazuje się, że jest praktycznie nietknięte. Jest to wstrząsający widok dla wszystkich. Nie poruszony jest tylko stuła oraz szkaplerz, który nosił. Szaty kapłańskie, w których go pochowano, są całkowicie zniszczone, a on jest nietknięty. Na zdjęciach doskonale widać jego ciało, tak jakby długa taka mumia z lekko zbrudzonej ziemią. Przeniesiony zostanie przebrany oczywiście przez Encinę do kaplicy Capuano i to tam po 2 latach przed przeniesieniem do kościoła odbędzie się ekshumacja. Jeden z bratanków księdza Vincenzo Cuomo opowiadał mi tutaj na tym cmentarzu, że doskonale zapamiętał tamtę scenę, był wtedy chłopczykiem, ale pamięta, że kiedy jego wuj, kapłan, otwarł trumnę z ciałem księdza Dolindo, zobaczył na szyi taką bułę brunatną. Wyjął więc chusteczkę, którą miał w kieszeni sutanny, przyłożył do szyi i nagle z tej buły wytrysnęła świeżutka czerwona krew. Natychmiast zaczęto nasączać różnymi chusteczkami, przykładać je tutaj, żeby jak najwięcej tej krwi zostało jako relikwia na chusteczkach. Pobrano także do flakoników i krew ta do dzisiaj jest przechowywana. Było to takie wstrząsające wydarzenie. Ksiądz Vincenzo Cuomo odebrał to jako znak z nieba, że mamy do czynienia naprawdę z ogromną świętością. Stąd w kondukcie pogrzebowym ciało zostało przewiezione do kościoła San Giuseppe dei Vecchi i Immacolata di Lourdes, gdzie spoczywa do dzisiaj. Ale wydarzyła się tam bardzo ciekawa historia. Miała miejsce ciekawa sytuacja. Ksiądz Dolindo nie chciał nigdy być pochowany w bogatej, ozdobionej trumnie, a taką przygotowały córki duchowe, żeby ją zmieścić w półce przygotowanej na to w kościele. Nie chciał i rzeczywiście co się wydarzyło? Jak to się stało, że został pochowany w tak zwanej trumnie dei macaroni, czyli takiej bardzo prostej dla ubogich? Jak do tego doszło? Jak pamiętają tamtą scenę świadkowie w kościele? O tym więcej w książce Moja misja trwa.